Witamy Was po raz kolejny na naszym kanale Piłkarski Los. Dzisiaj podsumujemy sobie parę spotkań z kolejki 13 i 14, no bo w grudniu tych spotkań będzie o wiele, wiele więcej, więc no będziemy tak stricte wybiórczo. No i dzisiaj ze mną jak zawsze jest Sylwester Malecki i Oskar Staszczyński.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i bez zbędnego gadania przejdziemy sobie właśnie do tych spotkań. Zaczniemy sobie od dwóch spotkań Manchester United z kolejki 13 i 14. Zaczniemy sobie od tego spotkania United z Evertonem, który się zakończył wynikiem 4-0. No i ja mam takie pytanie związane w sumie nie dość, że głównie z tym meczem, to ogólnie ze składem United. Czy Rashford i Zirkzee to będzie taka dwójka głównych zawodników ofensywnych?
No, ciężko stwierdzić, no po spotkaniu z Evertonem moglibyśmy uznać, że tak, no bo zagrali bardzo dobre spotkanie, zarówno jeden, jak i drugi, no ale jak już weźmiemy pod perspektywę mecz z Arsenalem, no to te ich zmiany no nie dały nic tak naprawdę. Rashford dał to, że po rożnym jak stracił piłkę, to Arsenal strzelił gola i tak naprawdę to nic więcej poza tym nie wniósł do gry. Zirkzee tak samo i było widać u niego w tym meczu z Arsenalem, teraz się odniosę, to, że jest wolnym piłkarzem po prostu, bo były takie dwie, trzy sytuacje, kiedy albo go doganiał w środku pola któryś z pomocników Arsenalu, albo też dostał taką piłkę wypuszczającą od Diallo, to też wyprzedzony bez żadnych problemów przez Salibę bodajże. I nie wiem, czy to będzie główna dwójka atakujących, tak jak to ująłeś United. No, myślę, że Højlund jednak ma trochę większe szanse na to, żeby być tą dziewiątką niż Zirkzee, mi się wydaje, no bo Zirkzee fajnie wygląda, jeśli chodzi o rozegranie, ale takie stricte zachowanie napastnika, tak jak przytrzymanie piłki, czy nawet taka pazerność na gole, to wydaje mi się właśnie, że Højlund jest tego typu właśnie napastnikiem, a Zirkzee, tak jak on sam się określa, no to jest 9,5 i no jednak nie do końca się odnajduje na tej pozycji. Jak już kiedyś wspominałem, że on by się odnajdywał w duecie z napastnikiem, tak jakby mógł grać w duecie z Højlundem, tylko trzeba byłoby to oczywiście dobrze obudować. No a Rashford, no to jak to Rashford z Evertonem zagrał dobre spotkanie, no ale już jak mówiłem z Arsenalem nic, no bo jest taki chimeryczny po prostu. No i tak samo możemy to powiedzieć o Garnacho w tym sezonie, bo też gra mocno w kratkę, mocno poniżej oczekiwań. Z tych ofensywnych graczy, chociaż nie wiem, czy możemy <laughs> nazywać tego gracza ofensywnym, no bo Amad Diallo z założenia jest ofensywnym graczem, no ale Amorim wystawia go na pozycji prawego wahadłowego i też musi dużo pracować w defensywie, jednak myślę, że to on na razie pokazuje najwięcej, jeśli chodzi o, chciałem powiedzieć tą frontową trójkę, no ale w niej nie gra, o ten atak United i tak jak Amorim mówi, że Mount najlepiej zna system, no i dlatego wystawił go na mecz z Arsenalem, no to jednak to nie kupuje, no bo Mount też wyglądał po prostu beznadziejnie.
A myślisz, że zmiana pozycji Diallo, no bo teraz tak naprawdę gra na takim właśnie cofniętym skrzydle na wahadle, pomoże mu się rozwinąć jako zawodnikowi? Jako zawodnikowi?
Myślę, że na pewno, no bo też będzie miał troszkę tej perspektywy gry w obronie, tylko że Diallo ma właśnie też ten komfort, że on ma za sobą Mazraouiego najczęściej, no w tym meczu z Arsenalem Mazraoui grał akurat po lewej stronie, ale to wiadomo z braków kadrowych, no ale ma Mazraouiego, który potrafi zabezpieczyć też tę przestrzeń, nawet jak Diallo nie zawsze się wróci, czy też zostanie ograny, no i robi to po prostu świetnie, bo moim zdaniem jest to w ostatnich tygodniach najlepszy po prostu zawodnik United, więc na pewno mu się pozwoli to rozwinąć, ale też czasami po prostu brakuje go wyżej w tej ofensywie, no ale też możemy zauważyć, ile on daje w pressingu, no bo jak weźmiemy pod uwagę właśnie ten mecz z Evertonem, bo w nim zagrał w pierwszym składzie, no to dwie bramki wzięły się po tym, że on odzyskał wysoko piłkę, no i na pewno to jest na duży plus u niego, no i aż było dziwne to, że nie wystąpił w pierwszym składzie na meczu z Arsenalem.
A jak w meczu z Arsenalem wystąpili, albo w sumie jakbyś ocenił występy Yoro i Malasi?
No to na początek musimy powiedzieć to, że ta próbka no, nie jest za wielka, no bo Malacia grał w pierwszej połowie spotkania i ta pierwsza połowa spotkania też była specyficzna, no bo jeśli weźmiemy pod uwagę to, co się działo w drugiej połowie, to mogliśmy zauważyć, że Arsenal jeszcze nie wrócił aż takiego wysokiego tempa, ale było widać, że kanonierzy próbują grać to, co w Lidze Europy właśnie przeciwnicy United grali, czyli takie te długie piłki w kierunku Malacji, no bo właśnie w spotkaniu europejskich pucharów po czymś takim wpadła bramka, że on po prostu dał się wyprzedzić, no i też było widać, że próbują tych rozwiązań. Oczywiście nie udawało się to w takim stopniu, no bo Malacia chyba jednak miał z tyłu głowy to, co się wydarzyło i grał po prostu dosyć dobrze, jeśli chodzi o te piłki. Nie zagrał jakiegoś wybitnego występu, widać było troszkę elektryczności w jego wykonaniu, no ale ogólnie jakby miał oceniać czy na plus, czy na minus, no to bardziej na plus, biorąc pod uwagę też oczekiwania w stosunku co do jego występu, no bo wielu łapało się za głowy, to jest powrót do wyjściowego składu Premier League po półtora roku tak naprawdę, więc biorąc pod uwagę właśnie to, to myślę, że był to solidny występ, a jeśli chodzi o Yoro, no to można było zobaczyć takie jego dwie twarze, bo miał jeden naprawdę świetny odbiór, kiedy Trossard był 1 na 1 z nim w polu karnym, chciał go przedryblować i on mu w ostatniej chwili wybił futbolówkę, no ale też miał taką sekwencję, kiedy chyba właśnie też Belg mocno nim zakręcił po tej prawej stronie obrony United, więc wydaje mi się, że ogólnie też dałbym plus, no bo nie zrobił nic aż takiego na minus i myślę, że jeśli on zyska tą systematyczność, no bo to jego tak naprawdę debiut w oficjalnym spotkaniu, nie licząc sparingu, a ten sparing też zresztą odbył się w meczu z Arsenalem na tym turnieju przedsezonowym, więc myślę, że jeśli on się ogra, no to on może być wzmocnieniem, no ale tak naprawdę mam małą próbkę, żeby to ocenić jak na razie.
No to jeszcze możemy zostać na chwilę przy tym spotkaniu z Arsenalem. Co w drugiej połowie poszło nie tak? Czy uważasz, że Amorim źle przygotował zespół, wiedząc, że Arsenal dobrze wykonuje rzuty rożne, rzuty wolne, wszystkie takie stałe fragmenty gry? Czy to jeszcze nie jest ten czas, aby patrzeć to na to w taki sposób?
No ja tutaj najmniej bym akurat winił szkoleniowca, no bo jeśli spojrzymy na cały ten mecz z Arsenalem, no to w oczy rzucało mi się to, jak bardzo agresywni w doskoku są gracze United w środku pola i walczą o tą futbolówkę, co nie było normą w poprzednich spotkaniach za Erika ten Haga chociażby. I to na pewno było na duży plus. Tak samo te agresywne wyskoki z obrony, no bo na przykład Mazraoui wiele razy tak zdobył futbolówkę. No i w pierwszej połowie, jeśli chodzi o taką organizację gry, czy właśnie o to, jak wyglądał United, to jeśli chodzi o tą sferę defensywną, to wyglądało to bardzo dobrze, tylko no w ofensywie nie pokazywali nic i tak naprawdę jeśli chodzi o takie składne akcje, to nie obejrzeliśmy żadnej, bo to było po stałych fragmentach albo szarpane, jak na przykład to, kiedy Mount uderzał na bramkę, a piłka została w boisku, potem zgrywał ją Maguire, piłka się odbiła, no Kiwior ją wybijał pod nogi Dalota i ten oddał strzał niestety nieskuteczny, ale jeśli chodzi o te właśnie stałe fragmenty, no to bardzo trudno one były do obrony, no bo Arsenal po prostu wykonuje świetnie, bo ma piłkarzy zebranych w piątce tak naprawdę na linii bramkowej, no i możesz sobie pomyśleć, że dobra, bramkarz mógłby tam zareagować, no ale on jest tak opatulony tymi wszystkimi zawodnikami, że ciężko mu się strasznie poruszać w tej strefie. I tak samo obrońcy, jeśli źle trafisz tą piłkę, to wbijesz sobie po prostu swojaka, a te wrzutki były na długi słupek po prostu perfekcyjne, były mocne, jakby ktoś ich nie dotknął, to mogłyby wpaść bezpośrednio i naprawdę były świetne te stałe fragmenty i to nie było tak właśnie, że Arsenal wykonał dwa rzuty rożne i dwa im się udały, tylko oni mieli ich z 12 i wszystkie wyglądały po prostu tak samo, wszystkie leciały w ten sam punkt, więc naprawdę chapeau bas dla drużyny Artety za to, jak to wypracowali, no i zasłużenie wygrali ten mecz, no bo oprócz tych stałych fragmentów to jeszcze po bramce na 1-0 to już mieli jeszcze kilka sytuacji, czy Havertz, czy Saka też uderzał po krótszym słupku, więc zasłużenie, no i myślę, że są pozytywy w grze United, no ale jak widać jeszcze trochę im brakuje.
To ja zadam ci jeszcze jedno pytanie. Już takie w sumie to odbiegające od meczu. Zakładamy, że zbliża się okno transferowe, że zaraz będzie. Czy jakość United straci na wypożyczeniu Anthony'ego, jeżeli owe by się udało?
Nie, nie straci. No. <laughs> Straci zawodnika w kadrze, bo jeśli chodzi o grę, no to Antony nie wnosi nic. Oprócz może w tym spotkaniu fajnie rozegrany rzut wolny, gdzie zmarnował sytuację na sam koniec, więc też to nie wniosło za wiele. No ale nie, myślę, że jest takim obciążeniem, no bo to jest piłkarz, który pewnie jakieś tam ego ma i nie gra i tak naprawdę nie daje powodów, żeby grać, więc to wypożyczenie może wpłynąć tylko dobrze dla niego, bo może się jakkolwiek odbuduje, no ale trzeba by kogoś znaleźć na jego miejsce.
No dobra, to teraz sobie przejdziemy do spotkań Liverpoolu. No już widzę tutaj uśmiech Oskara na jego twarzy, że będzie mógł udzielić się trochę tutaj razem z nami. Zaczniemy sobie od spotkania z City, które zakończyło się wynikiem 2-0. No i w sumie, czy Liverpool mógł zagrać lepiej, albo czy City mogło tutaj urwać jakiś punkt?
Gdy sobie popatrzyłem na pierwszą połowę, to tak naprawdę City nie istniało w tym spotkaniu, bo pierwsza połowa to jest dyktando tak naprawdę Liverpoolu i można powiedzieć, że ten mecz powinien się zakończyć więcej niż dwoma bramkami dla The Reds, bo ilość sytuacji, jakie mieli podopieczni Arne Slota w pierwszej odsłonie spotkania, to jest nie do zliczenia, bo środek pola City był niewidoczny, bo został zjedzony przez duet Gravenberch-McAllister i tu muszę pochwalić Holendra, bo jakie on spotkanie zagrał, to było tak zwane partidazo, bo tak ilość piłek, jakie on odbierał zawodnikom Pepa Guardioli, to jest naprawdę niebywałe i trzeba powiedzieć, że zrobił niesamowity progres. Ja już to mówię tam co jakiś czas, gdy omawiamy zawsze Liverpool, no ale po prostu trzeba to docenić, trzeba to zauważyć i trzeba o tym mówić. I City przez to nie istniało w pierwszej odsłonie, ale jak już nadeszła przerwa, to tak naprawdę można powiedzieć, że Liverpool przestał istnieć, a wróciło City do gry i druga połowa mogła zakończyć się równie dobrze na stronę jak i Liverpoolu, jak i City i można powiedzieć, że City, gdyby miało lepszą skuteczność, mimo że XG w drugiej połowie jest na korzyść Liverpoolu, to City wyprowadzało większą ilość sytuacji i oni lepiej wyglądali w tej drugiej połowie i nie będę ukrywał, że oglądając to spotkanie, to obawiałem się do końca o ten wynik, bo do rzutu karnego Salaha ta gra City wyglądała naprawdę bardzo dobrze i można było się spodziewać, że to będzie 1-1, ale dobrze, że wynik ustalił właśnie egipski król Anfield i wtedy już tak naprawdę City nie miało takiej sytuacji, która by zagroziła tak mocno bramce Kellehera i widać było, że spokojniej się gra podopiecznym Arne Slota i że to będzie mecz, w którym po prostu dowiozą te punkty.
No właśnie, mówisz, że gdyby City było skuteczniejsze, to nie wiadomo, czy Liverpool by w ogóle wygrał. A ja chciałem teraz poruszyć taką kwestię Jacka Grealisha. Co byście zrobili z takim zawodnikiem? Kosztował on 100 milionów, no i w sumie czy jego wartość się zwróciła na przestrzeni tych lat w City, czy raczej były to pieniądze zmarnowane i czy taki zawodnik teraz powinien zostać sprzedany, iść na wypożyczenie, czy jednak dalej powinien w Team City grać? Czy on w ogóle coś wnosi do ich gry?
No to jest jego czwarty sezon i ja myślę, że to jest taki zawodnik, że gdy popatrzymy sobie na jego statystyki, to powiemy, że rzeczywiście te 100 milionów to jest niesamowity flop i tak naprawdę nic się nie przydał drużynie Pepa Guardioli i tak naprawdę nic nie wniósł, ale gdy Popatrzymy, jak on gra, jak on się ustawia i co tak naprawdę robi na boisku, to mówimy o innym zawodniku, no bo nie możemy mówić tak, już kiedyś poruszałem ten temat, że za bardzo w obecnym futbolu patrzymy na statystyki, a mało oglądamy tak naprawdę spotkań i właśnie tym zawodnikiem jest Grealish, że musisz obejrzeć spotkanie, żeby zobaczyć, jaki on ma wpływ. Oczywiście w tym sezonie ma mniejszy, ale to nadal jest wartościowy zawodnik, no bo to, w jakim stylu on drybluje, to myślę, że obok Doku i Savinho to tak naprawdę no nie znajdziesz w City lepszego zawodnika niż właśnie ta trójka i w tym jeszcze jest lepszy od tej dwójki pozostaje Grealish, że on ma taką łatwość w tym, bo Doku już tak naprawdę przeczytasz od samego wejścia, że on robi zawsze ten sam trik i tak naprawdę bazuje na tej swojej szybkości. Savinho też bazuje na swoich jakby zbudowanych już wcześniej cechach, atrybutach, ale no Grealish tak naprawdę nie spodziewasz się, bo on nie jest jakiś szybki, to jest po prostu jego zwinność i balans ciałem, a balans ciałem ma naprawdę na najwyższym poziomie.
To czy gdyby grał od początku tego spotkania, to City miałby większą szansę na wyrwanie jakiegoś punktu w tym spotkaniu? No bo wszedł dopiero pod koniec, tak naprawdę wszedł w 78 minucie. No i to nie było dużo czasu, aby mógł cokolwiek zmienić w tym meczu.
Myślę, że pokazałby się lepiej niż Mateusz Nunes, który w tym sezonie i jak ogólnie cała jego historia w City jest tak naprawdę spisana na straty. I bo Portugalczyk wyglądał bardzo słabo. To, co miał tę piłkę, to tak naprawdę tracił na rzecz Trenta. A gdy wszedł Grealish, to Quansah, który został zmieniony za Trenta, to nie miał już takiej łatwej przygody z Anglikiem i było widać, że ma trudności co jakiś czas. No nie wiem, czy tu by zmienił jakoś spotkanie, no ale na pewno ta lewa strona wyglądałaby lepiej, bo gdy sobie właśnie popatrzymy, to oni tak za bardzo nie atakowali tą lewą stronę, bo widzieli po prostu, w jakiej dyspozycji jest Nunes.
No okej, a tutaj spotkanie było dobre i można powiedzieć, że przeciwnik jednak na papierze też był dobry, choć wiemy, że City miało problemy. A co byś powiedział o występie całego Liverpoolu w meczu z Newcastle? Czy można powiedzieć, że Liverpool w tym spotkaniu był dziurawy, czy Newcastle zasłużenie strzeliło 3 bramki?
Tak, zasłużenie, bo ekipa Ediego Howe'a w tym spotkaniu wyglądała na ekipę, której bardziej się chciało, była bardziej zaangażowana i zbierali te drugie piłki. Trzeba powiedzieć, że Guimaraes i Tonali zagrali zawody, tak zagrali, tak jak już mówiłem w przypadku Gravenbercha, partidazo, bo Tonali tak naprawdę zagrał swój najlepsze spotkanie w barwach Newcastle i chyba tego oczekują fani, żeby on tak grał co mecz. Liverpool był dziurawy Bo gdy popatrzymy sobie na Gomeza czy Quansaha, to Gomez nie zagrał na takim samym poziomie jak z City, bo gdy popatrzymy sobie na mecz z Obywatelami, to zagrał, no można powiedzieć, że obok Van Dijk'a na najwyższym swoim poziomie, no ale gdy już miał się mierzyć z Isakiem, to bardzo słabo wyglądał i można powiedzieć, że z szyku obronnego zagrał no, najsłabiej, bo Robertson coś jeszcze od siebie oddawał, Quansah też w miarę wyglądał, no ale ogólnie ten mecz to była taka, no było dużo takiej niedokładności, bo gdy sobie popatrzymy na bramki Salaha, to większość sytuacji w tym spotkaniu wychodziło, że jedna drużyna podawała niecelnie i leciała po prostu kontra, więc to była taki, no to był dosyć taki mecz na słabym poziomie, można powiedzieć. No ale właśnie te spotkanie byłoby nazwane mianem Salaha, gdyby nie błędy Kellehera i nie błędy w obronie, no bo to, co Salah tak naprawdę wyczyniał, no strzelił wszystkie trzy bramki, można powiedzieć, bo dwie bramki rzeczywiście strzelił, a przy jednej Jonesa asystował, więc gdyby Liverpool wygrał, to tak naprawdę to byłby taki, no, laurka w całej jego historii Liverpoolu.
A za te ostatnie minuty w tym spotkaniu, kogo można obarczyć straceniem tych 3 punktów? No bo kiedy strzeliliście bramkę tam w 82 czy 3 minucie, no to myślałem, że 3 punkty już macie zapewnione, a tutaj nie minęło 7 minut i Newcastle wyrównał na 3-3.
No przy tej ostatniej bramce to wiadomo, kogo trzeba winić. Kellehera, który poszedł na spacer i zostawił piłkę, bo myślał, że ona wyjdzie, ale tam znienacka pojawił się Schär, więc jego błąd i myślę, że cała obrona, no to każdą bramkę, gdy sobie prześledzimy, to można winę zrzucić na szyk obronny. No nie było to spotkanie, które się układało po prostu Liverpoolowi i było to widać, więc można się po prostu cieszyć, że ugrali ten punkt. Ważny punkt, bo to jest dalej gonitwa Arsenalu i Chelsea do Liverpoolu, więc każdy punkt jest ważny.
Tak, dokładnie tak. No i patrząc, że punkt dalej zdobyli, więc nie przegrali. No i chciałem tutaj nawiązać do nominacji Arne Slota do menadżera miesiąca. Czy uważasz, że w tym miesiącu był lepszy menadżer lub lepsza drużyna?
Ja nie będę obiektywny, więc musi chyba Sylwester <laughs> zabrać głos.
Nie, no w tym miesiącu myślę, że zasłużenie, no bo Liverpool był po prostu maszyną, no i nawet ta strata punktów w meczu teraz z Newcastle, no to jednak i tak to było show, i tak I tak mając na uwadze to, co się działo cały miesiąc po prostu, no to Arne Slot zasługuje na tą nagrodę, no i spojrzymy na to, gdzie jest Liverpool, ile punktów ma przewagi, jest na samym czele, więc jest to zdecydowanie najlepsza drużyna od początku sezonu, już nie tylko chodzi o ten miesiąc, ale po prostu to jest na razie najlepiej grająca, najlepiej wyglądająca, najlepiej punktująca drużyna w Premier League.
A Chelsea i Enzo Maresca nie prezentują się lepiej?
Jeśli chodzi o styl gry?
Tak.
No to tam jest też taki właśnie happy football, możemy to określić, no bo dużo się dzieje w tych meczach, tam pada dużo bramek, no ale jednak to jeszcze nie jest taka organizacja jak ma Liverpool, no i jak widać też po zdobyczach punktowych, no to jednak Liverpool skądś ma te punkty przewagi, no i to są też takie sytuacje, gdzie nie zawsze strzelasz te 4 czy 5 bramek w meczu, jak to zazwyczaj robi Chelsea, ale też nie tracisz tych bramek, kiedy trzeba, potrafisz zarządzać tym spotkaniem, no a nawet jak widzimy po praktycznie każdym spotkaniu Chelsea, to gdy przyjdzie taki mecz, że oni są nieskuteczni w ofensywie, co się zdarza, albo będą błędy w obronie, co zdarza się akurat bardzo często, no to kończy to stratą punktów, no i myślę, że Chelsea jeszcze daleko do tego, co gra Liverpool, no i fajnie, że oni teoretycznie biją się o mistrzostwo, no ale myślę, że ich takim celem powinno i pewnie jest, że po prostu zakręcić się w czwórce i myślę, że może im się to uda, patrząc też na słabość ekip, które są za tą czołową właśnie czwóreczką.
Zostańmy sobie przy nagrodach miesiąca, gdyż Bruno Fernandes został nominowany do zawodnika miesiąca. No i co o tym myślisz, co o tym uważasz? Czy był ktoś lepszy w tym miesiącu niż Bruno?
No, w tym miesiącu na pewno był jeden lepszy zawodnik niż Bruno, no i był to, jak już Oskar wspomniał, król, egipski król z Anfield, no bo to co Salah, jakie liczby zgromadził w tym miesiącu, też w ważnym meczu, no bo Bruno liczby robił w spotkaniu z Evertonem, zrobił w spotkaniu z Leicester, no a Salah robi liczby w takich spotkaniach jak spotkanie z City, jest kluczowym zawodnikiem, więc jeśli chodzi o liczbę, to wiadomo, że Bruno ma dobre te liczby, no bo właśnie tak jak mówiłem, w tych dwóch spotkaniach sobie je nabił, ale bardziej z Manchesteru wyróżniłbym Diallo jednak za ten okres niż Bruno. Na przykład, no a myślę, że Salah, jeśli nie wygra, to będę bardzo zdziwiony. No, żeby nie być takim na przykład mainstreamowym, no to można by dać tę nagrodę Gravenberchowi i też nie byłoby dużego zdziwienia, no bo świetnie grał, no ale wiadomo, nie ma takich liczb i najczęściej to właśnie zawodnicy ofensywni są promowani do tego typu wyróżnień. No i myślę, że jeśli Salah nie zdobędzie tej nagrody, no to będzie to lekki szok.
Bo jeszcze jeżeli chodzi o nominację, to jest tak, jest Mateusz Cunha, jest Bruno Fernandes, jest Gravenberch, Odegaard, João Pedro z Brighton, Saka, Salah i Wissa z Brentford.
No to myślę, że jakbym miał z best of the rest wybrać, no to jeszcze bym Cunhę nominował za to, co jak on stara się ciągnąć to Wolverhampton, można powiedzieć, że bezskutecznie, no bo jednak i tak tracą te punkty i są ogrywani, no ale jednak on wygląda, no i on wygląda jak taki właśnie diamencik pośród szarego blokowiska, jakim jest drużyna Wolverhampton w tym sezonie.
Wspominaliśmy o cienkim występie City w meczu z Liverpoolem, a w 14. kolejce City po 5 albo 6 spotkaniach bez żadnego zdobytego punktu wygrało z Nottinghamem 3-0. No i czy to jest spotkanie, po którym City się podniosło i wrócą na taką powiedzmy wznoszącą się falę po zwycięstwo Premier League, czy to raczej jednorazowe takie zwycięstwo?
Nie, no myślę, że City, tak jak zapowiadaliśmy, w końcu wróci na tę wygraną ścieżkę, no bo nie można było się spodziewać, że obywatele będą po prostu cały czas przegrywać. No i Guardiola w tym spotkaniu zrobił to, czego tak naprawdę wszyscy się domagali, czyli wystawił Kevina De Bruyne w pierwszym składzie, wystawił Doku w pierwszym składzie, Grealish zagrał w pierwszym składzie, czyli jakby wzmocnił tą siłę ofensywną, no bo tam głównie w City zawodziła skuteczność, no i mimo że Erling Haaland bramki nie zdobył w tym meczu, no to jednak ta skuteczność już była na odpowiednim poziomie, pełna wygrana 3-0, a Nottingham jakoś za bardzo się drużynie Pepa Guardioli nie podstawiło, to już nie jest to Nottingham, co na początku sezonu, kiedy tak naprawdę zaskoczyło wszystkich, no i było w top 4. No a tutaj bardzo słaby występ właśnie drużyny Forest. No i co? Myślę, że to jest taki początek odbudowywania tego City, no bo wpadli w ten chwilowy dołek, no ale to nie mogło trwać aż tyle, ile tak naprawdę już trwało, a tym bardziej, żeby to się ciągnęło jeszcze dłużej. Widać, że Guardiola zauważył na przykład, że też Walker nie domaga, więc Walker sobie odpoczął, dopiero w drugiej połowie wszedł. Właśnie, że Doku już nawet jak w meczu z Liverpoolem wszedł, to że on robi wiatr, robi różnicę, no i tutaj zwieńczył to bramką. No i De Bruyne, który też ma do udowodnienia to, że on jeszcze ma siłę, ma umiejętności, żeby zostać w drużynie City, no tutaj ewidentnie najlepszy na boisku Belg, no i pokazuje, że może hello zarządzie <laughs> Manchesteru City, może warto jednak ten kontrakt ze mną przedłużyć. Przestał mówić w mediach o tym, że mają to zrobić, zaczął pokazywać to na boisku, no i oby dla City pokazywał to co kolejkę.
A czemu Pep Guardiola od dwóch spotkań stawia na Ortegę w bramce?
Bo jest po prostu, chciałem <laughs> powiedzieć nawet wprost, lepszym bramkarzem, on jest w lepszej formie, bo Ederson też maczał palce przy tych porażkach obywateli, no bo jak cofniemy się do meczu z Feyenoordem w Lidze Mistrzów, tak naprawdę on przy wszystkich trzech bramkach zawinił, te wszystkie trzy bramki miały miejsce w końcówce spotkania, no i on tam maczał palce, czy to wychodził, robił pusty przelot, czy jego interwencje były po prostu średnie. No a Ortega jest bramkarzem numer 2, o którym nieraz mówiliśmy, że to jest jak drugi bramkarz numer 1, no i Ortega i mimo że Kelleher, który popełnił błąd w tej kolejce, no to Kelleher to właśnie są tacy bramkarze, którzy dają taki komfort, że możesz dokonać tej zmiany. No jest to odważna decyzja Guardioli, ale myślę, że jak najbardziej słuszna i powinien dalej stawiać na Niemca.
No i na dzisiaj w sumie będzie to tyle, gdyż w dwóch kolejkach, gdyż Premier League teraz gra bardzo często, jest duża intensywność, no i my najprawdopodobniej przez grudzień też będziemy wrzucali odcinki co dwie kolejki, też będziemy wybierali najciekawsze jakieś takie spotkania albo spotkania, o których chcemy porozmawiać. Dlatego też na razie odpuścimy sobie szybkie strzały, gdyż po prostu no, nie ma to sensu, nie widzimy w tym sensu, bo no, kolejek jest dużo, spotkań też, a chcemy jednak, żeby te odcinki dalej wychodziły. Także do usłyszenia, do następnego i cześć.